Bardzo mi się podobają treningi, częste jest bronienie na bramce. Dużo jest, właśnie mamy raz w tygodniu treningi bramkarskie, ale tak to mi się treningi bardzo podobają. No, jest fajnie.
Strzelanie na bramkę są, żonglerki, y, też są też y, podania ćwiczymy na treningach. No i tyle, i fajne mecze.
Takie treningi to przede wszystkim zabawa. Tym dzieciom ma sprawiać radość to, że przychodzą, to, że się mogą tutaj spotkać, bo e, każdy, który przychodzi, chłopiec, ma mieć przyjemność, radość z tego, że tutaj jest, z uśmiechem kończyć trening i doskonalić swoje umiejętności piłkarskie, bo każdy, który tutaj jest z tych chłopców, kocha, można powiedzieć śmiało, że kocha grać w piłkę nożną, sprawia mu to dużą przyjemność, dlatego też, tak jak mówię, z uśmiechem kończymy zajęcia, ale jednocześnie doskonalimy czy uczymy się nowych umiejętności piłkarskich.
Motor Lublin jest fajny. Fajnie się gra w piłkę, można dużo sukcesów w tym wynieść.
Mam dobrych kolegów, dob- dobrze mnie wspierają, ja ich. Dobrze mi... Trenerzy, tak, są dobrzy, dobrze mnie, dobrze mnie wytrenowali przez te cztery lata.
Podoba mi się tu bardzo. W Motorze gram już od, y, pięciu, od ponad pięciu lat. Y, bardzo dobry klub. Fajni koledzy.
Staramy się, by to szkolenie było naprawdę na, na wysokim poziomie, żeby standard tego szkolenia e, stale się podnosił. Widzimy, że to przynosi efekty, bo wielu z naszych zawodników, e, z naszych wychowanków piłkarskich nadziei jest w kadrach województwa, czy mają również powołania do kadr Polski.
Stabilnie, Filu. Tak. Tu, mocno biegamy, Michał. Tu. O, teraz w tą stronę zabrać się i od razu prawo mogę zagrać.
Chłopcy z rocznika dwa tysiące czwartego ostatnio uczestniczyli w wyprowadzeniu zawodników prezentacji Polski do lat dwudziestu meczu, który był międzypaństwowy na nowej naszej arenie Lublin. Wyprowadzaliśmy reprezentację Polski, a poza tym na ostatnich derbach również podawaliśmy piłki, także to są jakieś dodatkowe atrakcje, które motywują do dalszej pracy.
Najbardziej lubię Motor Lublin i Real Madryt.
Bardzo lubię bramkarza Courtois, bramkarza właśnie Courtois. I oglądam różne mecze właśnie, jak było, jak grał jeszcze w Atletico, to wszystkie mecze praktycznie oglądałem Ligi Mistrzów.
Moim ulubionym zawodnikiem jest Messi. Po prostu gra super. Uczę się od niego.